31 maja w ramach Skarżyskich Dni Staffowskich pod patronatem prezydenta Konrada Kroniga odbyła się kawiarnia literacka Urodziny Wikliny z okazji 30-lecia działalności Grupy Literackiej Wiklina. Grupę literatów skupiła wokół siebie nieżyjąca Bożena Piasta. To ona opiekowała się skarżyskimi poetami, prozaikami i innymi artystami. Po jej śmierci rolę tę przejęła Elżbieta Jach. Obecnie grupę literacką stanowi 21 osób ze Skarżyska oraz bliższych i dalszych miejscowości. Grupa działa bardzo intensywnie. Występom i publikacjom członków grupy towarzyszą liczne osiągnięcia. Efekty pracy możemy zobaczyć na cyklicznie odbywających się w Miejskim Centrum Kultury spotkaniach kawiarni literackiej. Tym razem jednak było uroczyściej, bo to przecież 30. urodziny. Był zatem tort i liczne gratulacje, m.in. od reprezentującego prezydenta Skarżyska, jego zastępcy Krzysztofa Myszki, dyrektora Biblioteki Publicznej Iwony Kowalewskiej i prezesa Kieleckiego Oddziału Związku Literatów Polskich Stanisława Nyczaja. Prezes Wikliny, odbierając gratulacje, dziękowała za wsparcie m.in. władzom miasta i Miejskiemu Centrum Kultury, tutaj w szczególności Katarzynie Michnowskiej-Małek, Halinie Osóbce-Wężyk i całemu zespołowi MCK. Swoją twórczość podczas urodzin zaprezentowali oczywiście członkowie Wikliny, ale wystąpiła również liderka Pereł z Lamusa Anna Tchórzewska, a także grupa teatralna Bez Maski. Z okazji 30-lecia Wikliny wydana została druga część almanachu Wiklinowe Strofy, który wypełniony jest twórczością członków grupy. Są tam też informacje o sukcesach autorów, fotografie oraz spis dotychczasowych edycji kawiarni literackiej. Almanach będzie dostępny do wypożyczenia w Skarżyskiej Bibliotece Publicznej.